Dzisiaj mamy kolejny dzień, w którym zawodnicy KSW Team przechodzą testy wytrzymałościowe w postaci biegu. Przechodzą te testy Mamed, Maciej Gorski i Lukasz Jurkowski. Tak się składa, że ci trzej zawodnicy w perspektywie 2-3 miesięcy mają walki. Także jest to idealny czas po to, żeby wykonać takie testy i na tej podstawie, oceniając oczywiście wynik tych testów, na tej podstawie ułożyć plan treningowy dla każdego z nich.
No dobrze, no nie wiem, wiesz, to maksymalny jest wysiłek, maksymalnie biegniesz do końca, ile możesz, a później, wiesz, z tego wyniknie.
Myślę, że jest okej. No ja się dobrze czuję, głównie też z tego powodu, że tak parę kilo mi spadło, także naprawdę fajnie, fajnie się czuję w treningu przede wszystkim.
Nie spodziewam się żadnych jakichś super wyników, bo zaczynam od zera, sprawdziliśmy moje pułapy na chwilę obecną i teraz dopiero będziemy rozpisywać jakiś plan przygotowań. Robiłem test na rowerze, bo w większości będę jeździł na rowerze w domu. Problemem może nie jest wydolność, tyle co jeszcze słaba wytrzymałość mięśniowa.
Oceniając całościowo test, widać, że chłopaki są na początku drogi, przynajmniej jeżeli chodzi o Mameda i o Łukasza, ale mamy troszeczkę czasu do tych walk, także zdążymy ich przygotować. Maciek jak zwykle trzyma formę przez cały rok i jest przygotowany na już ciężkie treningi, ale dokładna analiza nastąpi przez 2-3 dni. Będziemy pracować nad dokładną analizą i na tej podstawie rozpiszemy dalej treningi dla każdego z nich. Także tutaj przy współpracy innych ludzi, którzy współpracują z naszą komórką KSW LAB, Będziemy starać się pomóc zawodnikom i przygotować ich do nadchodzących pojedynków.